Co? Przecież miałam dostać za 2 dni. Nie no, zawsze tak jest, no. Nie no, o co chodzi? No dobra, podpaski czy tampony? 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 Wezmę obie. Ała. Ała. Czy ten brzuch zamierza mnie jeszcze długo boleć? Halo! Nie wytrzymam. Już wzięłam proszek. Nie wezmę kolejnego. Ała. No dobra, wezmę. Jak ja wyglądam? Co to są za brwi? Nawet nie da się ich pomalować. Oczywiście pryszcze też mi wyskoczyły. Nie da się tego zakryć nawet makijażem. Masakra! Nie no, jak ja wyglądam. Ten brzuch jest jak balon. I tak mnie ciśnie. Uff, od razu lepiej. I jakieś dresiki założymy. Sposoby na okres. O, Słodka Ada zawsze ma najlepsze filmy. Mam nadzieję, że mi pomoże. Zjadłabym coś. Coś słodkiego. Albo coś słonego. A najlepiej wszystko naraz. Dlaczego nie możesz być z nią? Dlaczego? Przecież ty ją kochasz, ona cię kocha. A ja nie rozumiem tego. Nie rozumiem. W każdym filmie to samo. A jeszcze będziecie razem. Będziecie.
Halo?
Masz inną?
Co?
No nie kochasz mnie już.
Kochanie, o czym ty mówisz?
Nie kochasz, nie kochasz, zostawiłeś brudny talerz w zlewie dzisiaj. Dlaczego ja mam zawsze po tobie sprzątać? Dlaczego nie umyłeś tego talerza?
Masz okres.
Tak.
Kupić ci dużo słodyczy?
Tak.
No dobrze. Ej, Ada!
Kochani, dajcie znać, jak Wam się podobał film, czy jesteście jak ta typowa dziewczyna, czy może jednak nie. Oczywiście potraktujcie ten film z przymrużeniem oka i są troszkę inny niż zazwyczaj tutaj dodaję, ale lubicie filmy o okresie, pamiętajcie, że to nie jest temat tabu. Czy masz okres, czy nie masz, i tak jesteś cudowna. Jesteśmy uroczy w tych naszych zachowaniach. A jeżeli jednak te dolegliwości sprawiają Ci problem, to udaj się do ginekologa. No i dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów. Pa!